Hej, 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 z tej strony keepthebeat, mam dla was nowinę. No, może nie jest ona aż tak nowa, wyszła na świat wczoraj, ale lepiej późno niż wcale, więc was wszystkich informuję, że Kyrie Irving z Cleveland Cavaliers, rozgrywający, który aktualnie gra w finałach N B A, stał się twarzą okładki standardowej wersji gry N B A dwa K osiemnaście. Wcześniej dowiedzieliśmy się, że na okładkach specjalnych edycji, tych droższych, znajdzie się Shaquille O'Neal. Teraz wiemy, że na okładce standardowej będzie Kyrie Irving i jak dla mnie jest to naprawdę bardzo trafny wybór. Przede wszystkim dlatego, że Kyrie Irving gra w N B A dwa K. W szczególności kiedy był kontuzjowany, kiedy grał w N B A dwa K szesnaście, kiedy grał w N B A dwa K piętnaście, bardzo często pojawiał się w parku i za każdym razem, gdy pojawiał się w parku, to wiadomo, wszyscy gracze szaleli, chcieli grać razem z nim, zapraszali go do składu, więc tak to właśnie jest, takie jest życie prawdziwego koszykarza N B A, gdy loguje się do wirtualnej koszykówki na konsoli. Być może wybór Irvinga jest też drobną złośliwością ze strony dwa K w stronę E A Sports, ponieważ Kyrie Irving miał być twarzą gry N B A Live w dwa tysiące jedenastym albo w dwa tysiące dwunastym roku, nie pamiętam dokładnie. W każdym razie tamta wersja N B A Live była totalnym flopem, nawet nie jestem pewny, czy oficjalnie pojawiła się w sklepach. Chyba tylko można było sobie w demko pograć, a i tak chyba tylko nieliczni mogli doświadczyć tej, e, wyjątkowej przyjemności. W każdym razie Kyrie Irving znajdzie się na okładce N B A dwa K osiemnaście Standard Edition i jak dla mnie jest to trafny wybór. Oczywiście od momentu publikacji tej nowiny w sieci pojawiło się dużo fotomontaży. Jednym z takich fotomontaży była bardzo fajna przeróbka okładki z Russellem Westbrookiem. Sami ją tutaj zobaczcie, jak ona wygląda. Oczywiście coś takiego nie miało prawa się wydarzyć, bo Russell Westbrook jest związany kontraktem z E A Sports. Reklamuje N B A Live Mobile. Druga przeróbka jest bardzo złośliwa, bo pierwszy mecz finałów jest już za nami i na tej przeróbce jest Stephen Curry, który zresztą sami zobaczcie, jak to wygląda. Jeśli chodzi o mnie, to ja już mam swoją okładkę i na tej okładce znajduje się Rudy Iverson z LeBronem przy boku i nieważne jaką grę kupię, jaką okładkę otrzymam, ja drukuję sobie swoją własną okładkę z Rudym Iversonem i taka okładka będzie mienić się na mojej półeczce z grami N B A. Dajcie znać, co wy myślicie o tej nowinie, czy uważacie, że Kyrie Irving powinien być na okładce, czy raczej widzielibyście tam kogoś innego. Z tej strony keepthebeat, na dziś to już jest wszystko. Pozdrawiam cieplutko, cześć!